Dzisiaj coś trochę takiego śmiesznego. Porozmawiamy trochę sobie o markach zagranicznych. Hiszpan nie zwraca uwagi, jak poprawnie je wypowiadać. Na przykład mamy, ja po polsku też nie umiem, bo wiem, że ja to robię tak trochę po hiszpańsku. Mamy Auchan, a Hiszpan mówi Auchan, ponieważ po hiszpańsku CH czyta się takie ci, czyli on to, co widzi, tak czyta. Nie łamie sobie głowy i mówi Auchan. Albo mówi Hiszpan po hiszpańsku Leroy Merlin. Nie wiem, jakby to było po polsku, szczerze mówiąc. Albo mamy BMW, Hiszpan mówi BMW, czyli dosłownie mówi BMV. Po hiszpańsku W to jest W doble. Jeśli ja bym powiedział całą nazwę BMW poprawnie, to by było BMW doble. To jest trochę za długie, nie możemy to powiedzieć jednym tchem. I jako ułatwienie sobie wypowiedzi mówimy BMW, bo lepiej nam się to wypowiada, szybciej nam się to wypowiada i wtedy wyjdzie BMW.